Hej, o hej, hej. Przed nami siódmy dzień z naszego programu Płaski Brzuch w 30 dni. Jak tu jesteś teraz na tym siódmym dniu z nami, to bardzo Ci gratuluję. Ja też sobie gratuluję, że wytrwam i kręcę dla Was ten program, bo to wszystko powstaje na bieżąco. Przed nami dzisiaj jedno ćwiczenie. Ćwiczymy dzisiaj na mięśnie skośne brzucha, po to, żeby ten brzuszek nam też ładnie tutaj trzymał mięśnie głębokie, skośne. Jedno ćwiczenie w 4 seriach, ćwiczymy na zmianę, zaraz Ci pokażę technikę i zaczynamy. Cały trening trwa w sumie dzisiaj 4 minuty. To co, zaczynamy, połóż się na plecach. Pamiętaj o kwestiach oddechowych prawidłowo. Teraz tak, prostujesz, nogi są zgięte w stawie kolanowych, unosisz lewą nogę do przodu i teraz dajesz prawą rękę za głowę. Lewą rękę kładziesz na tutaj kość biodrowa jest i poniżej linii kości biodrowej. I teraz z wydechem ciągniesz kolano do łokcia i prostujesz nogę, odrywasz łopatkę prawej ręki. Z wydechem trzymaj, czuję, jak mięsień się napina, wydech. Świadomie. Nie kładziesz głowy całkowicie na ziemię. Wydech i dół. Głowa jest cały czas w powietrzu. Pamiętamy, że nie zadzieramy brody do góry, tylko przyklejamy ją do wcięcia tutaj mostkowego, szyjnego, sorry. Z wydechem noga pracuje, wyprost, wydech. Wydech, dopięcie. Połóż rękę tutaj właśnie troszeczkę powyżej linii kolca biodrowego. Z wydechem poczuj, jak się napina mięsień. Wydech. Świadomie, świadomie. Głowa cały czas w powietrzu. Zabijaj tutaj odcinek szyjny, wydech. Zmieniamy stronę od razu. Prawa ręka, prawa noga pracuje. Wydech. Ręka pomoże Ci po to, żeby dobrze wyczuć ten mięsień i napiąć z wydechem. Wydech. Wydech. Palce są właśnie pod kolec biodrowy, 2 cm w dół w skos i z wydechem ciągniesz kolano, łokieć, zaokrąglasz szyję, brodę ciągniesz do wcięcia szyjnego, wzrok skierowany na nogę i wydech, kolano ciągniesz w jednej linii z klatką piersiową. Kiedy łączy się łokieć z kolanem, powinnaś napiąć mięsień i robić wydech. Wydech, trzymaj jeszcze. Trzymaj. Ekstra. Jeszcze, jeszcze. 3, 2, 1. Zamieniamy stronę. Jeszcze raz. Raz. Kiedy już czujesz dobrze mięsień, rękę możesz oprzeć na ziemi. Z wydechem. Raz. Wydech. Wydech. Trzymaj tempo. Jeszcze włączamy tutaj mięśnie proste uda. Wydech. Pamiętaj, żeby nie prostować szyi. Ona jest zgięta. Poczuj ten mięsień tutaj nad kolcem biodrowym. Wydech. Kolano ciągnij, spotykają się w górze. Opuszczasz łopatki, odrywasz łopatki, nie kładziesz głowy całkowicie na ziemi, nic więcej. Trzymaj jeszcze. Ekstra.
I trzymaj. Za każdym razem 2 sekundy przytrzymania dopięcia brzucha. Trzymaj 3, 2, 1. Ekstra.
Work.
Zmieniamy stronę, następna noga. Teraz skup się na drugiej stronie. Skup się, skup. Jeszcze. Obciągnij palce. Głowa zaokrąglona. Wydech. I jeszcze trochę. Dobrze. Jeszcze dociśnij 20 sekund. Porządnie. Kolano, wydech, zobacz, ja przytrzymuję i puszczam. Kiedy nie czuję, to znaczy, że źle napinam mięsień i nie ma wydechu. Opuszczam głowę. Opuść. Jeszcze 3, 2,
Session complete.
1. Session complete. Kolano na klatkę piersiową. Obciągamy palce. Pięknie. Jeżeli masz potrzebę, możesz zrobić jeszcze raz. Ja uważam, że nie ma potrzeby robić więcej powtórzeń na skośne brzucha. Idealnie są tutaj wyćwiczone. Trzeba pamiętać, że bokiem wstajemy. Ok. Nie ciągniemy mięsień. I teraz trzeba pamiętać, że ćwicząc mięśnie skośne brzucha bardzo często w dużych seriach, czyli teraz to, co żeśmy robili, poszerzamy sobie talię. Jeżeli więc masz szeroką talię, w tym momencie nie powinnaś wykonywać nadmiernie tych ćwiczeń. Nie mówię, że powinniśmy ich w ogóle nie robić, ale po prostu nie przesadzając. Wzmacniamy mięśnie głębokie, ciągamy, scalamy mięśnie proste tutaj i nic więcej. Wystarczy. Dobra, dzięki. To tyle. 4-minutowy, 4:20 w sumie trening za nami. Dzięki Ci bardzo i zapraszam Cię już jutro, czyli widzimy się.